Emitera osłon, gotowy do rozpoczęcia. No no. Spokojnie, Winstonie. Znowu podskoczyło ci ten. Tyle razy prosiłem, żebyś mnie nie monitorowała. Rozumiem. Ostatni trening odbyłeś 43 dni, 7 godzin i 30 sekund temu. Pamiętaj, w zdrowym ciele... Zdrowy, zdrowy duch. Dlaczego je w banany? Wciąż nie podjęła żadnych Zawsze, gdy oglądasz wiadomości, kończy się tak samo. Przypominam, ponowne wyzwanie agentów Overwatch wiąże się z ogromnym ryzykiem. Akt Petrasa nie pozostawia złudzeń. Działalność Overwatch została uznana za nielegalną i grozi więźnią. No, przecież wiem. Masz rację. Taki już jest ten świat, ale tęsknię do starych czasów. Chyba zabrałeś coś, co nie należy do ciebie. Oddaj okulary. No już dobrze. Nie gniewam się. Popatrz. Wymienimy się. Trzymaj koleżkę. Przyznaję, niewiele stąd widać, malutki. Ale ty czujesz, że jest coś jeszcze, prawda? No chodź. Pora, żebym ci coś pokazał. Wykrywam intruzów. To szpon. Ateno. Wyłącz światła. na sztau. W sztau nie giniesz agentów Owen. Obrano 32%. Wziąłeś je, bo chciałeś zobaczyć, czy jest tam coś więcej. Więc patrz i podziwiaj. Zapamiętaj te słowa. Nigdy nie sądź świata po pozorach. Spróbuj dostrzec ukryty w nim potencjał. Winstonie! Winstonie! Zaraz zdobędzie namiary na wszystkich agentów! Przekażę im pozdrowienia od ciebie, małpo! Nie jestem małpą. Jestem naukowcem. Pobieranie dziewięćdziesiąt procent. Awaria dziewięćdziesiąt osiem procent. Wirus unieszkodliwiony. Uruchamiam diagnostykę bazy danych. Przywracam system. Nigdy nie sądź świata po pozorach. Spróbuj dostrzec ukryty w nim potencjał. Zawiązuje połączenie z agentami. Winston? To naprawdę ty? Kopę lat, przyjacielu! Racja. <grywka> to prawda. premiera gry w wersjach na PC i konsole 24 maja